Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Na początku pierwsze ogłoszenie para- parafialne, bo zauważyliśmy, że znaczna większość widzów, których nas ogląda, nie subskrybuje kanału fatfishowego sklepowego. Ehm, także jeśli możecie, to nie siedźcie na gapę, kliknijcie tam e, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami, bo już prawie jedenaście tysięcy subskryberów na kanale sklepowym jest, a miejmy nadzieję, że to dopiero początek e, e, i wraz z subskrypcjami kanał będzie się rozwijał. Em, także mam nadzieję, że w przyszłości będzie czas na wyjście poza strefę komfortu sklepowych czterech ścian tak zwanych. E, a w dzisiejszym materiale e, będzie tak, fajna wędka spinningowa na komponentach Fuji za niecałe dwieście pięćdziesiąt złotych. Będzie fajny mm, zestaw spinningowy pod szczupaka z brzegu za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć z pięciuset osiemdziesięciu jeden. Będzie kołowrotek na e, stacjonarkę sumową, e, będzie kołowrotek karpiowy i będzie coś, e, co ja nie wiem, do czego to służy, ale może Adrian e, mi powie. Wygląda to tak.
Nie, nie, nie.
W ogóle, dzień dobry, panie Adrianie.
Dzień dobry.
Ja tylko na dwa słowa. Proszę mi powiedzieć, co to jest.
Płot.
No i widzicie, jak ja się z tymi karpiarzami mam. On do mnie mówi, że to płot. Wiem, że mamy to w jakiejś dobrej cenie.
To może być i dla karpiarzy, i dla federowca.
Są dwie sztyce z jakimiś wkrętkami, ze sznurkiem. Tu jest jakiś schemat, że to żyłka owinięta wokół sztyc, przesuwane stopery trzy metry. Do, do czego to, do czego to służy?
No i kombinuj, ko kombinuj Paweł, kombinuj.
Dobrze, ja, ja no, mogę się domyślać, ale nasze, nasz, na, nasi widzowie też, ale jakbyś fachowo, no powiedz dwa słowa.
Fachowo jest tak, dwa kołki, dwa kołeczki.
No.
Owijamy sobie żyłką i liczymy, ile jest obrotów. Jak mamy trzy metry odległości, to jest tak.
Mhm.
trzy, sześć, dziewięć i wiemy, że łowimy na dziewięciu metrach, jeżeli się zaklipsujemy.
Sześć. Czyli y, y, rzucamy wtedy na dziewięć metrów, tak?
Odliczamy wtedy wartość kija, ale no...
Czyli to służy nam do takiego zawodniczego odmierzania odległości, na jakiej mamy łowić.
Tak, bo jeżeli masz tego klipsa i ci się ryba zepnie, no chciałbyś jednak wrócić w to miejsce, gdzie jednak łapiesz te ryby.
Dokładnie. Czyli to takie odznaczenie, odznaczenie tej odległości możemy właśnie za pomocą tych dwóch sztyc. E, widzicie, w jaką stronę poszło to wędkarstwo. Ale to nie tylko, to chyba przede wszystkim do fiderka, co? Do maczówki jakiejś.
Zawody karpiowe, rzutowe, żeby z pombem sobie zaspombować w to samo miejsce, później zestaw gdzieś postawić.
No w sumie tak, to samo miejsce. A po... No właśnie, bo patrz.
Do spinningu też możesz.
Po...
<laughs>
<laughs> Gdzie mnie, gdzie mnie bolenie brali, to ja tam wbijam pod... Nie, słuchaj. Bo tak, rozumiem, sobie tam odznaczam dziewięć metrów, czyli trzy razy to, to oplatam, powiedzmy na spławikówce, ale... I zaznaczam na klipsie, ale już po zarzuceniu zestawu ściągam żyłkę z klipsa.
No. No nie.
No a jak będę miał branie, będzie duża ryba i będzie jechała, to żyłka na klipsie?
No to musisz badać i mieć refleks, żeby go szybko ten, odklipsować.
Okej, czyli muszę...
To nie jest takie proste, to jeszcze musisz trochę wypić.
Czyli nie odklipsuję za każdym razem, tylko po prostu w momencie, jakbym miał dużą rybę i by jechała z roli.
No wiesz, no mówisz o szybkościowym wędko- wędkarstwie, więc jak za każdym razem masz tak rzucić, później zwinąć, zaklipsować, no to robi się czas.
No tak. Czyli szybki paluszek.
To lepiej sobie za... Tak właśnie, to lepiej sobie zrobić na przykład klipsa na dziesięciu metrach, jeden obrót kołowrotka i wtedy zawsze jest chwila, żeby teraz sobie jakby mieć możliwość z tą rybą powalczenia na jakimś tam krótkim dyszlu.
Mhm. Mhm. Czyli jednak paluszkiem. A widzisz, a Kuba ostatnio mówi, że on odklipsowuje.
No tak, ale tu mówimy o karpiarstwie. Ja mówię o federze teraz. Mówię, że w karpiarstwie jest też przydatne.
No, no. Słuchaj, a oni na tych zawodach coś złowili już? Dawali znak jakiś życia? Odezwali się?
Da, dali znak, znak życia, ży, żyją, mieli e, zero stopni w nocy.
Że żyją.
To ich tam od razu przygrzało.
O kurde. To musieli się tam dobrze pośladkami dotykać w nocy, żeby ciepło było.
Tak właśnie. Z jednego śpiwora jeden i drugi wychodził. Nie wiem jak oni to po godzinie.
<coughs> No wiesz, Kuba na pewno wejdzie do Adama śpiworu, bo Adam jest duży, a Kuba jest wąski, więc tam się wsunie, nie?
No, Kubuś nasz.
Gorzej w drugą stronę. No dobra, no to jakby ktoś potrzebował takich dwóch sztyc do odznaczania odległości, za sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć na Fatfishu jest do wzięcia. Na szybko...
Kupujcie, bo Paweł ma od tego prowizję.
Tak, chyba wizję.
Wizję.
<laughs> Prowizję prowizji. <laughs> Słuchajcie. Nie no, jak kupujecie, to mamy wtedy sklep nam się rozwija po prostu i jakoś to się tam do przodu powoli kręci.
Taki szczęśliwy.
Mamy mamuta do stacjonarki sumowej. Mamuta znacie <clears throat> niektórzy z tego szybkiego portalu, bo tam Tomek nagrywał film, jak e, samochód holował mamutem w rozmiarze dziesięć tysięcy. Tu mamy rozmiar dwanaście tysięcy, także kawał betoniary. Jeżeli chodzi o parametry jakieś, ciekawe, czy jest coś na opakowaniu podane. O, mamy tylko y, tyle, ile żyłki możemy nawinąć, ale za to mamy na szpuli sześć plus jeden łożysk. E, tam ilość nawoju to nas to cztery i trzy do jednego przełożenie, bardzo e, małe. A resztę parametrów technicznych to sobie przeczytacie w opisie, jak ktoś będzie bardziej zainteresowany. Oczywiście to podlinkujemy. Drugi mamy betoniareczkę też od Delfina. Jest to Mantra w rozmiarze. W jakim rozmiarze? Też dwanaście tysięcy. Adrian, a to nie jest czasami taki bardziej karpiowy temat?
No to jest karpiowy temat.
Karpiówka, dwa klipsy, wolny posuw szpuli, yy, przełożenie cztery jeden do jednego. E, natomiast jeśli chodzi o łożyska, dziesięć plus jeden, jedenaście łożysk.
Ja to zmieścili.
Kawał betoniary.
Jak oni to wszystko zmieścili tam w takim technologia. E, a, zapomniałem ceny powiedzieć. Mamucik z dwustu siedemdziesięciu siedmiu na sto osiemdziesiąt dziewięć. sto osiemdziesiąt dziewięć złotych za sumową betoniarę i później karpiowa betoniara z trzystu pięćdziesięciu pięciu na dwieście czterdzieści dziewięć. E, także to jest dostępne od ręki w e, poniedziałkowych promocjach. A teraz przejdziemy sobie do spinningu, tak żeby dla każdego coś po troszeczku było. I dzisiaj jak z Tomkiem ustalaliśmy em, promocję na tą wędkę, którą Wam zaraz pokażę, no to byłem troszeczkę zszokowany, jak, em, za jak niskie pieniądze teraz możecie ten kijek nabyć. Wyprzedaży to wyprzedaży. Na początku tylko powiem, że było czterysta czterdzieści dziewięć, jest dwieście czterdzieści dziewięć. Za wędkę marki Penn. Jest to model Conflict, dwieście siedemdziesiąt, nie, dwieście czterdzieści cztery centymetry do trzydziestu gramów. Uniwersalna taka szczupakówko, sandaczówka, nie za szybka, nie za wolna. Mamy tutaj przelotki Fuji Alconite. Mamy mocowanie kołowrotka też Fuji. Ładnie wykonany e, cały jakby design. Ten dolniczek taki przycięty e, z grawerem, e, z grawerem Pena jest. Natomiast e, co do samego ugięcia, no taki nie za szybki, nie za wolny ten kijek jest. Da radę nim podźwigować jak najbardziej. On jest opisany, e, właśnie, on chyba był opisany jako X-Fast z tego co pamiętam. Tak, X-Fast, ale ja bym powiedział, że jest to taki faścik. Nie jest to turbo szybka szpada, bez tam żadnego ugięcia, super szybka, sprężysta, ale jest to bardzo szybki fast, taki sandaczowy. Jakby go tak scharakteryzować, nie jest to wędka ultra lekka. Wiecie, czasami jest takie wrażenie, jak weźmiecie kija pierwszy raz do ręki, że on nic nie waży. Czasami takie wędki się zdarzają, u nas w sklepie też takie mamy. Zdarzają się takie kije, że jak go weźmiecie do ręki, to od razu czuć, że jest tam w blanku dużo lakieru, jak wiadomo, nieco niższe komponenty i ta wędka waży. To tu jest coś pośredniego. Tu jest coś pośredniego. Nie czuć w ręku, żeby to, żeby tu były, wiecie, no, grube, ciężkie komponenty stosowane, ale też nie czuć, żeby to było pióro. Taki mocny, mięsisty wół roboczy do łowienia z brzegu i nie tylko. dwa czterdzieści cztery do trzydziestu gramów X-Fast. Będący mi się wydaje takim fastem. Ładnie, ładnie tak designersko skomponowany. No i ta cena za wędkę na komponentach Fuji od marki Penn dwieście czterdzieści dziewięć złotych z czterystu czterdziestu dziewięciu. O dwie stówki spadła cena na łeb, na szyję, jak to się mówi. Także jak zastanawiacie się nad czymś e, Tak trochę delikatnym, trochę mocnym, e, szybkim do łowienia z opadu, e, poradzącym sobie też ze szczupakami. Gdybyście chcieli się pobawić na jakieś obrotówy, wahadła, czy, czy jednostajne prowadzenie gum, też da radę. E, także ta mocna, mocna, a zarazem, nie, powiedziałbym tak, jak na swoją moc, to dość delikatna. Jak na swoją delikatność, to dość mocna. E, także kijek Penn Conflict mm, X R od, mm, od Pena, <laughs> tak? Masło maślane wyszło. E, no i teraz w ostatnim materiale było pytanie o, e, żebyśmy zrobili jakiś zestaw. Tutaj os-, ostatni kijek występuje w wersji, wersji solo, no bo też, też do nas piszecie, a bo tylko zestawy, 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 a ja na przykład mam e, kołowrotek, a chciałbym dokupić wędkę, tak? A widzę, że macie w bardzo dobrej cenie wędkę z kołowrotkiem, a jeśli na przykład mi niepotrzebny kołowrotek, to dlaczego samych wędek nie dajecie? Więc tak, też daliśmy samą wędeczkę, ale też nie zapominamy o zestawach, bo w zestawie zawsze taniej i w zestawie zawsze macie tak spasowany ten komplecik, żeby do siebie pasował. Mamy tutaj połączenie marki trzynaście Fishing, dość ciekawie wyglądająca, tak designersko. Dziel-, dolnik jakby dzielony, ale nie do końca, bo zobaczcie, jak dłu-, jak krótka jest ta przedziałka, jak dużo tutaj jeszcze mięsa piankowego zostało. Wędka jest tutaj tak, przelotka wzmacniana o typowej szczupakowej akcji, dość miękka. Ona ma dwieście siedemdziesiąt centymetrów do trzydziestu gramów. Tak przeczytałem, żeby się nie pomylić. Jak sobie zerkniecie, widać, że ona tutaj już troszeczkę tańczy, już troszeczkę tańczy. Fajne jest to w niej, że ma duże przelotki. Należy pamiętać o tym, że jak ma duże przelotki, to będzie uno fajranto? Uno perdona prostata. <laughs> Do jutra, chłopaki. Dobra, pozamykam, pogaszę. Także ja też zaraz będę powolutku kończył. Klasyczna taka właśnie szczupakówka, dwa siedemdziesiąt do łowienia z brzegu z dość dużymi przelotkami. Już coraz zimniejsze noce, dzisiaj dwa stopnie było na plusie, a w niektórych miejscach nawet zero. A wiadomo, jak łowicie na lekkim minusiku, to dobrze by było, jakby te przelotki nieco wolniej obmarzały, stąd też ta ich duża wielkość może być tutaj atutem. I do tego zestawu dokoptowaliśmy Quicka Fahrenheita w rozmiarze cztery tysiące. Na szybko tylko z metki przeczytam Wam parametry techniczne tego młynka, żeby tu nic nie pokićkać. osiemdziesiąt cztery centymetry nawoju, sześć łożysk, osiem kilo siła hamulca, przełożenie pięć dwa do jednego i dwieście siedemdziesiąt siedem gramów wagi. Tak to się prezentuje. Najważniejsze teraz cena.
Bo o to się też bardzo często rozchodzi. Z pięciuset osiemdziesięciu jeden na dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Za trzysta złotych macie przyzwoitej jakości uniwersalny taki zestaw szczupakowy do łowienia z brzegu i nie tylko. Szczerze to i z rynowym boleniem na głębsze prowadzenie też by sobie poradził, myślę. Także tak, podlinkuję Wam to wszystko, żeby łatwiej Wam było znaleźć. Ewentualnie stacjonarnie możecie nas odwiedzić. W Józefowie między Warszawą a Otwockiem na ulicy Piłsudskiego szesnaście A. Oczywiście te wszystkie artykuły w pierwszym komentarzu pod filmem. Pamiętajcie o tym, żeby nie siedzieć na gapę, zostawić subskrypcję, bo to dla nas jest jakby wielka taka nobilitacja do dalszej, ciężkiej pracy, bo nic tak w życiu nie popłaca jak e, rzetelna praca. Na dzisiaj to tyle, ja zwijam się do domu, widzimy się jutro. Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru.